Halo, halo, tu Robert DCO Fishing. Końcówka sierpnia, końcówka sezonu pstrągowego. Ucieczka od parawanów i nadmorskich bałwanów. A ja wybieram towarzystwo pstrągów na końcówkę tego roku. Zobaczymy, jak mi pójdzie na zaprzyjaźnionej pomorskiej rzeczce. Po tych deszczach trawy się ugięły totalnie nad wodę. Naprawdę bardzo ciężko coś tam zamanewrować. Teraz. A i ryby mają święty spokój od nachalnych wędkarzy, takich jak ja. O, coś było, ale się spięło. W chaszczach, kiedy naprawdę już jest ciężko coś wrzucić, najbardziej lubię zapodać wahadłówkę, na przykład taką, i to jeszcze na jednym haku, jak najmniej czepliwą, ale przynajmniej szybko tonącą, z łatwością prześlizgującą się przez rośliny, które tutaj nie brakuje. Poza tym mikrowahadłówki 1 do 3 cm to moje ulubione letnie przynęty na różne ryby z wielkimi trociami włącznie. Opla. O kurczę. Dobra. Nie ma co. Ajaj, jest! Ach!
Zmoczona już wcześniej ręka, więc na spokojnie. Up. Bez zadziorek. I hop do wody. Ostatecznie niezawodny Salmo Hornet robi robotę. Ile on już różnych ryb ma na koncie, to nie zliczę. Wszelkie gatunki. Trocie, pstrągi, bolenie, klenie, jazie, jelce. Kruk potwierdza. Tak, tak. Piękny lew, jak w Nowej Zelandii. A to Polska jest właśnie. Czasem się zastanawiam, albo wy, czemu nie ma ryby w dołku. Albo nie jesteśmy sami. Są lepsi zawodnicy, czyli wydry. Ała! Pstrągowa dżungla to nie jest tylko nazwa. To jest rzeczywistość. W dżungli odnajduje się wyśmienicie. Ojej, trzeba uważać, żeby nie fiknąć. Tutaj taka podmyta rynna pod burtą, obiecująca na maksa.
O, jest. Wiatr się zerwał. To też dobre. Bo marszczy wodę i tak nas nie widać. Robi naturalny hałas. O. Burza, zmiana ciśnienia, deszcz, zmiana temperatury. To jest zawsze dobry prognostyk. O ile uda nam się w tym momencie być na rybach różnych, a tym bardziej pstrągach i jeszcze lepiej trociach, to nasze szanse rosną. Końcówka sezonu nad pstrągową rzeczką. No cóż, uwielbiam to, czego chcieć więcej. Dwie fajne rybki złowione, kilka wyjść, w tym, jak już nie grała kamerka, naprawdę piękna, wielka, około 50 cm rybka wyszła za woblerem, ale swej skrytości i sprytności nie zaatakowała. A i dobrze. Niech rośnie, niech przystąpi do tarła, niech będzie jeszcze większa i większa, a ten, kto ją złowi, niech ją wypuści. I tak, niech to się toczy. Tymczasem burza żegna mnie i mój sezon pstrągowy na końcówce sezonu. Do zobaczenia na szlaku. DCO Fishing, Robert, cześć.